Popularny Ryży z serialu Lombard, Życie pod zastaw. Trener personalny, aktor, inżynier ciała. Te tytuły zobowiązują. Dobrze otrzaskany z kamerami, zobaczymy, czy będzie w stanie otrzaskać przeciwnika w oktagonie. Przed wami Arkadiusz Tańcula!
Nieprawdopodobnie pewny swoich umiejętności Arkadiusz Tańcula, który jest pewny, że wygra ten pojedynek. Przypomnijmy, między panami jest ogromny konflikt, o którym mają zakaz mówić od swoich kobiet.
Tak, była tam poważna kłótnia między nimi. Są tutaj na pewno duże emocje, nie wiem, czy nie największe w dzisiejszej gali.
Panowie nienawidzili się tak bardzo, mimo tego, że nigdy wcześniej się nie widzieli. Oni dopiero pierwszy raz zobaczyli się na konferencji prasowej.
No i tam było grubo, nie wiem, czy wszyscy oglądaliście, ale tam nawet koledzy Arka gdzieś tam burzyli się do Alana. Alan będzie chciał tutaj udowodnić na pewno swoją wyższość, na pewno dużo większe doświadczenie będzie po stronie Alana.
Zdecydowanie.
Jednak wchodzi tutaj pewny siebie do oktagonu również Tańcula.
Jakże pewny siebie. Przypomnijmy, Tańcula jest gangsterem w swoim serialu i także taką pozę w jakiś sposób zgrywa, kiedy mówi o swoich umiejętnościach. Jest pewny naprawdę tego, że jest w stanie pokonać każdego. Mówi o wielkich federacjach, o wielkich planach w swoim życiu, o tym, że on chce być prawdziwym zawodowcem, że jest w stanie pokonać praktycznie każdego i zobaczymy.
A jego przeciwnikiem będzie zawodowiec, utalentowany kickbokser. Panów poróżnił prywatny konflikt, obaj będą szukać rozwiązania w oktagonie. Pewny siebie zaprosił do oktagonu także kolegów Arka obecnych na pierwszej konferencji. Dziś staną oko w oko. Przed wami Alan Kwieciński!
Alan Kwieciński, czyli zawodowiec Fame MMA. Kiedy walczył w innych federacjach, kiedyś powiedział, że właśnie mógłby spróbować swoich sił. Znalazł się konflikt, znalazł się rywal, który również jest znany i teraz Alan będzie chciał udowodnić swoją wyższość. Jego rekord zawodowy nie jest najlepszy, ale jak sam słusznie zauważa, przegrywał tylko po bardzo bliskich decyzjach sędziów. Nigdy nie został znokautowany. Jeżeli chodzi o poziom doświadczenia, to jest ogromna przewaga u Alana, który miał 10, a właściwie 11 zawodowych starć przy jednym pojedynku również z debiutantem Tańculą.
Tutaj kickboksersko również ma bardzo duże doświadczenie Alan. W walkach stójkowych toczył naprawdę setki pojedynków i pewnego czasu, kilka lat do tyłu, naprawdę był bardzo wysoko. Walczył między innymi w pojedynkach o Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, także na pewno na wysokim poziomie stójkowo jest Alan Kwieciński.
A celebrytą został po Warsaw Shore, z którego wywodzi się również Trypson.
Tak jest. Byliśmy razem w jednym programie, a dzisiaj razem walczymy.
Ale nie ma stronniczego komentowania, tak więc Trypson spokojnie będzie komentował nie tylko to starcie, ale również to Marcina Najmana. A zobaczymy, jakie tu będą emocje. Powiem Państwu szczerze, widziałem treningi dużej ilości zawodowców walczących w największych światowych federacjach i Alan zrobił na mnie ogromne wrażenie. Jego shadowboxing, jego poruszanie się po oktagonie. Jego treningi wyglądają genialnie, tylko on nie zawsze potrafi przenieść to do oktagonu, a może dzisiaj pokaże, że potrafi.
Jest pewny siebie, skupiony, rozgrzewa się, skacze, widać naładowany, potężną energią wchodzi. Myślę, że jak zacznie się ten pojedynek bardzo energicznie, nie będzie tutaj ziewania, nie proponuję wychodzić i wstawać od
Niesamowicie skupiony.
Sędzią tego pojedynku będzie
odbiorników.
Panowie chcą się
sędzia główny Piotr Jarosz.
Alan Kwieciński.
praktycznie identyczne warunki fizyczne. Panowie chcą się pozabijać.
Przyszedł czas na drugie zestawienie Fame MMA 6. Tańcula kontra Kwieciński.
Ależ tutaj emocje już kipią. Widzimy oczy obu zawodników. Ależ skupiony Alan. Mam wrażenie, jakby Arek Tańcula nie był już tak pewny siebie jak wcześniej.
Widzimy tutaj kurs złoty 12 na Alana, także naprawdę jest wielkim faworytem.
Alan jest wielkim faworytem tego. Ale gdyby słowa mogły ranić i ustawiać kursy bukmacherskie, to zdecydowanie tutaj Arek Tańcula byłby pierwszy. Panie i panowie, rozpoczynamy drugie starcie na Fame MMA 6.
Ruszyli i już za moment panowie wyjaśnią swój spór.
Od razu mocny low kick na łydkę.
Jest low kick na łydkę.
Mocny teraz próbuje obalić Tańcula. Zabrakło tutaj utrzymania tej nogi, pobiegnięcia z nią do przodu. Och, wywraca się Alan!
Oj, powraca się. Oj, nie wykorzystał tego Tańcula, ale uderza, trafia na głowę.
Tańcula dobija. To były lekkie.
Alan sprowadza, łapie.
W klincz i przewraca!
I obalenie.
Mamy obalenie!
Wszyscy spodziewali się, że to Tańcula będzie obalał Alana.
Tańcula łapie głowę, ale Alan próbuje wyciągać głowę.
A Alan jako kickbokser będzie chciał utrzymywać walkę w stójce, a tutaj, jak widać, Alan dostosowuje się, chce być prawdziwym zawodnikiem MMA, a nie tylko być kojarzonym z kickboxingu.
Jest.
Słyszymy tutaj podpowiedzi narożników, żeby Tańcula próbował wyjść z tego, a tutaj noga jest już prawie wyrwana ze strony Alana, będzie chciał przejść do dosiadu.
Odwrotną gilotynę łapie Alan. Spójrzmy, czy to wykorzysta.
I gilotyna zapięta, pięknie to wyglądało w wykonaniu Alana, czy podda? Musi rozciągać. Nie widać, jak głęboko jest ta ręka. Tutaj chyba już przełożył, nie!
Nie, wyjął. Nie było głęboko złapane, ale dobra próba.
Niepotrzebne ryzyko w takim razie. No, ale z drugiej strony niepotrzebne, bo teraz z góry jest Tańcula, a tutaj Alan mógł obijać.
No rzeczywiście przesweepował Alana na plecy i teraz dominuje z góry Tańcula.
No, dominuje to duże słowo, gdyż jeszcze nie zdążył zadać mocnych ciosów w głowę. Jednakże zaraz na pewno będzie tego bliżej. Alan wraca plecami do siatki. Przypomnijmy, po siatce jest dużo łatwiej wstać i już się wspina.
Tak. Sprytnie podchodzi do tyłu Alan.
Arek Tańcula.
Oj, znowu próbuje złapać odwrotną gilotynę, ale wyciąga głowę.
Alan przed starciem mówił mi, że wydaje mu się, że to potrwa co najmniej dwie rundy, że to się nie skończy w pierwszej rundzie, gdyż mimo wszystko Arek Tańcula ma takie umiejętności, żeby przetrwać z nim pierwszą rundę, a tu widzimy, że teraz Arek zaczyna mieć przewagę. No i jakby utrzymał przez półtorej minuty i bił w głowę Alana, to wygrałby tę rundę.
Na razie tutaj ciosy do głowy, może jeden doszedł.
Nie ukrywajmy, najłatwiej wygrać z kickbokserem właśnie przewracając go w parter i obijając go w parterze.
No tak naprawdę przewrócił tutaj Alan, ale odwrócił grę Tańcula.
A sędzia Piotr Jarosz, zamaskowany niczym Zorro, pokazuje, że panowie muszą zacząć bić się troszeczkę szybciej, bo jak nie, to podniesie ich do góry.
No mamy tutaj ciasny klincz.
Pytanie, jak kondycyjnie wytrzyma dzisiaj Alan Kwieciński, gdyż kondycja zazwyczaj była jego bolączką, brak umiejętności rozłożenia sił, lecz przypomnijmy, on walczył po 5 minut w federacjach zawodowych, tutaj walczy 3 minuty, więc będzie mu łatwiej.
Powoli, ale skutecznie zadaje ciosy Tańcula i wstają do stójki.
Odpycha. I teraz znowu klincz i obala.
Znowu klincz, podcięcie i Alan u góry.
Drugie obalenie Alana. Kto by przed tą walką spodziewał się, że Alan będzie obalał?
Zmiana boczna pozycja, wchodzi, mamy półgardę, nie złapał nogi.
Niczym Marcin Różal-Różalski kiedyś w starciu ze Słowińskim, w starciu dwóch kickbokserów pokazał i powiedział, że on chciał poddać, żeby pokazać tym wszystkim, którzy wcześniej w jakiś sposób próbowali go poddawać, że on też potrafi.
Zobacz. Arkadiusz Tańcula też próbuje złapać odwrotną gilotynę, tak jak wcześniej Alan, ale nie udaje się.
Ale z tej pozycji z pół dosiadu nie miałby szans go poddać. Choć byli tacy, którzy nie odklepywali nawet lżejsze dźwignie. Koniec pierwszej rundy tego starcia. Panowie pokazali nam klinczu, pokazali nam obalenia, nie zdążyli nam pokazać dużo stójki, gdyż bardzo szybko poślizgnął się Alan Kwieciński. No i teraz pytanie jest, czy on musi tak ryzykować z tymi kopnięciami, czy będzie jednak starał się rozstrzygać to iście boksersko. I zobaczmy powtórki.
Tak, tu mocne kopnięcie w łydkę.
No i tu mamy to poślizgnięcie, którego nie wykorzystał Arek, tak?
I też poślizgnął się Arek Tańcula.
Bo się też chyba ujechała mu noga, rzeczywiście.
No, gdyby jednemu nie ujechała, to by nie leżał, gdyby drugiemu nie ujechała, to mógłby go bić. A tutaj, no duże ryzyko. Widzimy, ta ręka była przepięta, ale była daleko od tego, żeby zapiąć gilotynę.
No tu kilka ciosów doszło do szczęki Alana.
To jest właśnie chyba największa bolączka Alana Kwiecińskiego, że on w tych pojedynkach często ryzykuje. Przypomnijmy jego pojedynek z Armii, z Naszkojewem, kiedy cały czas próbował latających kolan, mimo tego, że walczył z zapaśnikiem.
O, tu widzimy podcinkę.
Alan musi zdecydowanie więcej myśleć podczas pojedynków, niepotrzebnie nie ryzykować, bo gdyby utrzymał to w stójce, gdyby utrzymał to z pozycji górnej w parterze, to po prostu wygrałby tę rundę. A tak sędziowie mogą policzyć, że dwa obalenia ze strony Alana, ale z drugiej strony dłużej Arek Tańcula był w parterze na nim. W stójce niewiele się działo. I Alan już gotowy, Arek Tańcula już gotowy. Czyli Alan miał rację, że to potrwa minimum dwie rundy. Że wyjdzie do drugiej rundy. <laughs>
Zaczynamy rundę drugą. Zobaczymy, co tym razem chłopaki nam zgotują.
Kolejne 180 sekund. I trafia lewym teraz Alan!
Mocno rusza tutaj do przodu Alan.
Znowu kolanem i łapie znowu, ale ta ręka chyba się wyślizgnęła.
Łapie gilotynę.
Nie widziałem, żeby tam było dopięte. Teraz musi lewe kolano wyciągnąć lewą nogę i zapiąć dokładnie i rozepchać, rozciągnąć Arka Tańcula.
Trzyma, oby się tego nie...
Oj, teraz! I teraz...
Jest dopięta ciasno gilotynka.
Tylko teraz musi rozciągnąć, wypchnąć nogi.
Aj!
Czemu nie wypchnął nóg do przodu? Chyba nie było do końca zapiętego tego duszenia. Arek Tańcula znowu na górze. I o tym właśnie mówiłem, o tym ryzykowaniu Kwiecińskiego. Znowuż na górze jest jego rywal, podczas gdy ta gilotyna wcale nie była dobrze dopięta na tyle, żeby go poddać.
Cały czas ta sama sytuacja powtarza się, co w pierwszej rundzie. Mamy tutaj troszeczkę patową sytuację z tym, że jednak kontrolę z góry ma Arek Tańcula.
Inteligentna walka powinna wyglądać tak, że teraz Arek powinien wyrywać swoje ręce, nie dać właśnie tak klaskać sędziemu, czyli do podniesienia pojedynku i uderzać. Próbuje go rozbić, ale widzimy, że te ręce są mocno uchwycone przez Alana Kwiecińskiego.
Ciasno kliczuje tutaj Alan.
Ale do rozbicia troszeczkę trzeba podnieść wyżej.
Nie chce pozwolić.
O, i próbuje do balachy!
A próba Balaszka będzie!
Czyżby?
Jest!
I prawie ciągnie! Tutaj skręcił rękę, nie będzie.
Łokieć wyciągnął.
Chociaż... Oj, wydawało się, że już ucieknie Tańcula.
Może być.
Dźwignia na łokieć. I czy będzie...
Ciągnie, ale Alan musi przeciągnąć kciuk do góry, musi być, żeby była poprawnie wykonana balaszka.
Teraz wygląda... Musiał... Dokładnie. Próbuje, ale on chyba wyrwał tą rękę.
Wyciągnął. Już mamy łokieć poniżej nóg, także...
<laughs> Ależ nam się tutaj zrobił
Ale wstaje i wchodzi na górę i odzyskuje pozycję Alan Kwieciński.
parterowy pojedynek między dwoma zawodnikami. Arek Tańcula bardzo ładnie uciekł z tej balachy, robił co mógł, bo było naprawdę bardzo blisko.
Zadaje ciosy. Teraz Arek Tańcula i schodzi po dźwignię.
Oj!
Czy tam jest Taktarow, czy skrętówka? Nie widzimy tego teraz z tej perspektywy. Chyba jest Taktarow. Tak, dokładnie. I czy wyciągnie teraz? Musi złapać niżej?
Jest Taktarow.
Pytanie, czy odklepie.
Taktarow w wykonaniu Alana ciągnie tą nogę.
Troszeczkę zbyt wysoko ma ten uchwyt. Są zawodnicy, którzy nie klepią Taktarowa.
Myślę, że dość grymas twarzy Arka nie jest jakiś mocny.
To grozi zerwaniem ścięgna Achillesa.
Zobaczymy. Może jest odporny.
40 sekund do końca. Umiejętnie, brawo!
Oj, chyba
Tańcula świetnie tutaj uniknął właśnie tej dźwigni.
złapał obala Tańcula i próbuje się wpinać.
Pięknie.
Nie, nie wpina się za plecy. Wchodzi do tyłu.
Zaskakuje tymi ucieczkami Arek Tańcula, ale kto by przed walką myślał, że Alan będzie próbował cały czas w parterze właśnie pokonać swojego rywala. Skręca się znowu do nogi. Czyżby tutaj po balaszkę na nogę?
Balacha do nogi.
Czyżby balaszka? Bardzo efektownie, ale teraz bardzo mądrze zadaje mocne ciosy Tańcula. Obija. Musi cały czas obijać. Trafia po raz kolejny.
Trafia Arek.
Dużo ciosów!
Wszystkie ciosy dochodzą teraz do szczęki Alana.
Oj, Alan po opałach naprawdę bardzo dużych. Koniec.
Koniec drugiej rundy.
Być może z tej perspektywy kamery nie było tego tak widać, ale głowa Alana mocno odbijała się po tych uderzeniach. Bardzo zmęczeni obaj zawodnicy. Zaraz zobaczymy powtórki. No cóż, tutaj chciał wirtuozerię pokazać nam w parterze Alan Kwieciński. Z każdej jednak jego dźwigni uciekał nam tutaj Arek Tańcula.
No zdecydowanie Alan Kwieciński nie powinien ryzykować i wchodzić w parter. Powinien wykorzystywać tą swoją mocniejszą stronę.
A czy z parteru, tak jak Tańcula, będzie uciekał Marcin Najman przed bestią?
Oj, mamy tutaj powtórkę.
I cóż, tutaj zaryzykował, łapiąc tą gilotynę, mógł spróbować odbić nogami i się odsunąć od niego, jednak ten uchwyt już był i było blisko. Czyli przypomnijmy, gilotyna, balacha, Taktarow i jeszcze jakaś dźwignia była chyba po drodze.
Było dzisiaj kilka technik.
Parterowiec Alan Kwieciński. I prawie wyciągnął.
No tutaj był blisko. Zobacz, gdyby przesunął nadgarstek, żeby był kciuk do góry, mogłaby pójść ta balaszka. No ale Arek Tańcula sprytnie wywinął się z tej opresji, no i wstał do góry.
Widzimy ręka wyginiana w łokciu.
Widać był grymas na twarzy Arka, tutaj musiał poczuć też, ale pokazał serce, że jednak walczył do końca i wyszedł z tej presji.
Brak odklepania balachy powoduje złamanie ręki. I dobrze, że tutaj się to nie stało. Możemy zobaczyć trzecią rundę, czyli już szóstą w pierwszych dwóch pojedynkach. Niektórym wydawało się, że te starcia mogą być bardzo krótkie, a tu jednak widzimy kawał MMA.
Round 3.
Trzecia runda. Kto zachował więcej sił? Czy Alan Kwieciński, czy Arek Tańcula?
Trzecia runda, ostatnia w tym pojedynku.
Nie ma piątek między panami. I kopie low kick.
Spokojniej rusza Alan. Arek Tańcula już ręce troszeczkę nisko tutaj, nonszalancko.
I znowuż klincz. Oj, kolano mocne w kierunku wątroby.
Kolano potężne w wykonaniu Alana. No i znowu mamy powtórkę z pierwszej i drugiej rundy.
Tak, ale teraz na pewno nie będzie gilotyny. Świetne obalenie Arka Tańculi.
Widzieliśmy, że te ciosy w stójce nie były już tak szybkie jak w pierwszej rundzie. Dziwnie tylko to, że Alan nie próbował cały czas z dystansu uderzać w stójce, a widzimy mocno zakrwawiona twarz teraz Arka Tańculi. Któryś z tych ciosów musiał dojść do niego i mocno go rozciąć.
On rzeczywiście tutaj mocno pokrwawiona twarz Arka.
Ależ nam się krwawo zrobiło na fejmie. A widzimy, że Alan naprawdę już ciężko odetchnął przed chwilą. Znowuż do balachy!
Próba balaszki.
Czyżby?
Jest, złapał rękę, ale za płytko.
Nie do trzech, czy do dwóch razy sztuka? Musiał teraz wyciągnąć nogi z całej siły i udało mu się!
Arek. O, przetoczył.
Czyżby? Teraz musi wyrwać.
Ciągnie tutaj balaszkę, ale odpuszcza i uderza.
Też jest ciężej teraz.
Wstaje, mamy dosiad.
Czy będzie dosiad? Jest dużo krwi, więc panowie się ślizgają na sobie.
Ona wstaje. Plecy.
I teraz minuta 50.
Arek wychodzi teraz z opresji i znowu ma tutaj Arek pozycję od góry.
Nie! Tańcula przetacza. Alan był już naprawdę blisko tutaj, żeby wsiąść do dosiadu.
Nie wpiął nóg, wystarczyło wpiąć nogi, miałby go za plecami.
Pierwsze dwie walki Fame MMA pokazują nam jednak dużo umiejętności parterowych zawodników. Dociska go do siatki. Alan musi uciekać jak najszybciej. Nie wiadomo, jak sędziowie punktowali pierwszą, drugą rundę. Widzimy mocno nacięty Aroj. Rozcięty. Wstaje Alan.
Alan łapie znowu chyba gilotynkę. Kolano poszło.
Na brzuch. I czy będzie znowu obalenie?
Tańcula próbuje obalić.
Dobrze byłoby dla Alana, gdyby trzymał ten dystans i bił w stójce.
Pięć kolano.
Dla Aroja natomiast, gdyby obalił go po raz kolejny. On nie chce stójki. Gdzie Alan ma przewagę? O, chce parter i dowodzi tego parteru.
Rzucił się znowu Alan w dół z próbą uduszenia gilotyną. Zapina nogi.
Ostatnia minuta tego pojedynku. Kto wygra, tego nie wiemy, panie i panowie. Tu może stać się bardzo dużo. Na pewno Alan Kwieciński musi uciekać z tej niekorzystnej dla siebie sytuacji. Arek Tańcula nie próbuje ekwilibrystycznych dźwigni, próbuje za to cały czas dokładać w parterze swojemu przeciwnikowi. Zostało 39 sekund. Narożnik w dość niecenzuralnych słowach podpowiada, co ma zrobić Alan Kwieciński, ale rozumiemy te emocje. To byłoby spore zaskoczenie.
Odbija się nogą od siatki.
Widzieli państwo kursy, gdyby to Arek Tańcula zwyciężył to starcie z Alanem. Znowuż próbuje do balachy. Oj, czy będzie balacha? Nie!
Oddaje, wstaje do góry.
18 sekund. Świetnie utrzymał go.
Kontroluje z boku. Trzyma pozycję Tańcula.
Dobra kontrola.
Uderzył dwa razy, złapał.
13 sekund. Co by się nie działo, panie i panowie, oni już nie zdążą wstać. Oni już nie zdążą wstać do stójki, zadać sobie ciosów.
I znowu łapie głowę Arek.
I możemy być w wielkim szoku.
I mamy stójkę.
Oj, koniec tego starcia, panie i panowie. Koniec kolejnej krwawej jatki na Fame MMA 6. Ale kto wygrał? Znowuż mamy ten dylemat. Znowu może być niejednogłośna decyzja sędziowska. Niby tutaj Alan Kwieciński pokazywał wachlarz swoich technik parterowych, swoich submissionów, ale koniec końców nic z tego nie wychodziło, gdyż Tańcula żadnej z nich nie odklepał. Panowie coś do siebie mówią, właściwie Arek Tańcula coś krzyczy, my tego dobrze nie słyszymy, jednakże pokazywał palcem na Alana. I zobaczmy powtórki.
Mamy replay.
Kolano, które mogło sięgnąć tutaj właśnie wątroby, jednak było zbyt skierowane na sam środek tułowia. I zmęczony Alan obijany przez Tańculę. No myślę, że Arek Tańcula tutaj pokazał wielu niedowiarkom, że potrafi się bić, że jest w stanie wytrzymać, bo myślę, że wielu zawodowców kompletnie nie wierzyło w to, że przy 11 walkach zawodowych Alana, przy tych wszystkich walkach amatorskich, Arek Tańcula, który zawalczył do tej pory tylko raz i to również z debiutantem, będzie w stanie mu się przeciwstawić.
No tutaj
Pytanie, kto wygra?
naprawdę też próbę. Tutaj Arek wytrzymał naprawdę mocną próbę tej balaszki. Widzieliśmy, ta ręka naprawdę mocno się wygięła w pewnym momencie, no ale przetrwał tę próbę i
Czyli jest gangsterem nie tylko w serialu.
wrócił do walki.
A teraz czekamy na decyzję sędziów.
Mamy werdykt!
Mocno
Zapraszam obu uczestników.
pęknięty łuk brwiowy Tańculi. Obaj panowie uśmiechnięci.
Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję Arkadiusz Tańcula!
Zobaczymy, jaki będzie werdykt.
Wielka sensacja staje się faktem. Zakrwawiony, ale jaki szczęśliwy Arkadiusz Tańcula w swoim drugim starciu w MMA pokonuje Alana Kwiecińskiego, zawodowego zawodnika.
Chcesz od razu? No chyba tak. Dobrze. Najpierw monolog, ale szybki, szybki, szybki. Do kamery, do kamery.
Halo, słuchajcie, tak jak obiecałem, jebać tych, co nie wierzyli! Dziękuję, to wszystko.
Nie, nie, to jeszcze nie wszystko, Arku, nie pozwolę ci. Po takim naprawdę spektakularnym debiucie chciałem zapytać... Nie, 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 nie. <laughs> Ja cię szanuję, ja cię lubię, ty wiesz, ale mimo wszystko. Chciałem cię zapytać, Arku, przeciwnik, na pewno byłeś zaskoczony tym, że szedł w rzeczy, w których się nie spodziewałeś, bo jednak spodziewałeś się walki stójkowej, a tutaj poleciała skrętóweczka, balacha. Mimo wszystko chyba byłeś silniejszy. Co zadecydowało o twoim zwycięstwie? Do kamery.
Wiecie, co zadecydowało? Ci wszyscy, którzy we mnie nie wierzyli. Pozdrawiam zakłady bukmacherskie, które tak słabo na mnie stawiały i mam nadzieję, że dużo straciliście przez to teraz.
Dobrze, i ostatnie pytanie. Arku, nie chodź tak za mną, błagam cię, bo leci z ciebie, leci.
Ej, miałem testy robione na koronę, nie mam, więc spoko.
Dobrze, w porządku. Żeby nie było, Arku, chciałem zapytać po tym naprawdę spektakularnym zwycięstwie. Widzę, że jesteś mega uradowany. Mówiłeś, że bardzo wiele osób w ciebie nie wierzyło. Mówili, no co może pokazać Ryży z Lombardu? Moje pytanie jest takie, czy Ryży bardziej jara się byciem przed kamerami telewizyjnymi, kiedy jest właśnie w Lombardzie, czy jednak bardziej w oktagonie?
Kurczę, wiecie co, żałuję, że nie ma publiczności, bo na pewno teraz by były mega wiwaty. A może zrobicie takie sztuczne, nie macie efektów specjalnych?
Żebym się chociaż przez chwilę fajnie poczuł.
Ja myślę, że Zbigniew Buczkowski już gdzieś tam czeka, no ale nie wejdzie, nie wejdzie, bo wiadomo, ograniczenia. Dobrze.
Ej, no to co? To następny, co? To się ostatnio Kasjo mówił, że może ze mną poboksować. To zapraszam.
Moi drodzy, drugi pojedynek, drugie starcie tego wieczoru i drugie wyzwanie do Don Kasjo. Ja nie mogę w to uwierzyć, ale wielkie, wielkie, wielkie wirtualne i prawdziwe, realne brawa. Arkadiusz Tańcula, zwycięzca drugiej walki! Oh yeah! Alanie, zapraszam, zapraszam, zapraszam. No, widzę bardzo dużą w tobie sportową złość. Masz mikrofon? Masz mikrofon? Tak. No, powiedz mi, wszedłeś w tę walkę na naprawdę bardzo dużej energii, bardzo dużo wymian i rzeczywiście poszedłeś chyba w kierunku, w którym nikt się nie spodziewał. Ty, kickbokser, stójkowicz, poszedłeś w to balachę, to w skrętówkę. Co było powodem tej decyzji?
Robiłem to, co uważam za słuszne. Nie wiem czemu. Może na spokojnie zobaczę tą walkę. No ale sądzę, że byłem lepszy i tak, nie? Ale nie mnie to oceniać. Zobaczę sobie na spokojnie tą walkę, dziękuję.
Czyli rozumiem, że
A i siostra, przepraszam, Daga, przepraszam. Kaja, wszystkiego najlepszego.
nie czujesz się przegrany w tej walce i liczyłbyś na rewanż, tak? No, do mikrofonu.
Jak najbardziej, jak najbardziej, jak najszybciej rewanż. Mam nadzieję, że włodarze mi to dadzą. Wiemy też, jaka jest sytuacja. Wyszedłem tutaj do tej walki nierozgrzany. Dziękuję policji, która mnie zatrzymała tuż przed wjazdem. No a co tu dużo mówić, no.
Dobrze, dziękujemy serdecznie. Alan Kwieciński też pokazał się z bardzo dobrej strony. To jest właśnie Oktagon Fame MMA. On weryfikuje, bardzo często zaskakuje. Wydaje mi się, że te dwa pierwsze starcia naprawdę przyniosły dużo emocji i ten, kto spodziewał się pojedynków o naprawdę wysokim poziomie, ten się nie zawiódł i ten się nie zaskoczył. Ale co mogę powiedzieć? Oktagon weryfikuje, Oktagon jest nieprzewidywalny. Fajnie, że z nami jesteście i przyszedł czas na kolejny pojedynek.